Witajcie ze środka zimy na palącej się planecie. Jeśli ci się wydaje, że ten świat, to otoczenie w Polsce, otoczenie prawne działa inaczej niż te ekobrednie i te wszystkie zielone strefy, czy e, odcinkowe pomiary prędkości, które jak wiadomo e, w Krakowie co do tej e, strefy wypowiedział się sąd, że ona jest bezprawna. Natomiast odcinkowe pomiary prędkości to ka- e, doprowadzają do karania za wykroczenie, które nie istnieje. Ale jeśli ci się wydaje, że w sprawach bankowości jest inaczej, że grzecznie spraca- spłacając e, kredyt zgodnie z umową, którą ci wciśnięto, jesteś i napinając się i spłacając, jesteś taki porządny, bo płacisz długi, to niestety nie. Jeżeli się nie będziesz buntować, jeżeli się nie będziesz stawiać, to prędzej czy później zabraknie ci tych pieniędzy. Dlatego, że państwo klepto, kleptokratyczne cię dojedzie. Na czymś będziesz musiał zacząć oszczędzać. Dlaczego? A to dlatego, że państwo kleptokratyczne i w ogóle system kleptokratyczny, system bankowy żyje z łupiestwa, żyje z okradania, więc musi okradać, a ludzie mają coraz mniej e, tych dóbr, z których można ich okraść. Ci, co mieli najwięcej, już zostali zlicytowani. Ci, co e, najbardziej e, mieli najwięcej środków e, w bankach, już zostali skrojeni różnego rodzaju opłatami, domiarami. Ci najbardziej przedsiębiorczy zostali oszukani przez państwo, dlatego że koszt ich przedsiębiorczości wzrósł wielokrotnie. Natomiast bezpieczeństwo ich biznesu znacznie spadło. Ilość klientów, która ma pieniądze, znacznie spadła. Więc jeżeli myślisz, że jeżeli będziesz grzecznie płacił, e, spłacał ten kredyt, bo jeszcze ci na to stać i jesteś porządny, nie. Jesteś naiwny. Jesteś ofiarą manipulacji. Czym szybciej to zrozumiesz, czym szybciej się zbuntujesz, czym szybciej znacznie zaczniesz myśleć, jak dokopać bankowi, jak ich postawić w trudnej sytuacji, to będzie dla ciebie lepiej. Czy wiesz, że teraz bardzo często samo złożenie pozwu wywołuje reakcję banku, że bank przylatuje? Nie mówię, że zawsze, ale często. Kiedyś to się nie zdarzało, a teraz bank przylatuje z propozycją ugody. Dlaczego? Dlatego, że im się to opłaca. Powiem więcej. Czym bardziej sytuacja się zagęszcza, czym więcej ludzi się stawia, tym te propozycje ugody są korzystniejsze dla ludzi. Także warto się postawić. Myślisz, że jak ktoś cię nazwie dłużnikiem, to jesteś dłużnikiem? Nie! Jesteś frajerem. Długi trzeba płacić, ale tylko te rzeczywiste. A bank na twojej umowie kredytu zarobił już wielokrotnie. Gdyby nie zarobił wielokrotnie, to powtarzam to od lat, nie mógłby sprzedać roszczenia za piętnaście procent, bo byłaby to niegospodarność, bo urzędnik, który by podpisał e, taką sprzedaż, odpowiadałby karnie. No bo co by to znaczyło? To by znaczyło, że bank nagle stracił decyzją urzędnika osiemdziesiąt pięć procent możliwości przychodu, osiemdziesiąt pięć procent wartości umowy, tego roszczenia. Jeżeli jednak nie są ci ludzie ścigani, ba, e, pracują dalej w bankach, ba, dobrze im się wiedzie, to znaczy, że bank już dawno na tym wszystkim zarobił. I długi należy spłacać, ale prawdziwe i komu? Wierzycielowi. Jeżeli przychodzi do ciebie oszust z firmy windykacyjnej, bo firma windykacyjna w Polsce to jest związek, to jest grupa oszustów, to on, ty jemu nie jesteś winien żadnych pieniędzy. On po prostu nabył dokumenty śmieciowe, nabył fraud, czyli twoje dane osobowe i wie, jak to manipulować. Nie poddawaj się temu. Stawiaj się. Jeżeli chcesz sprawdzić, w jaki sposób to zrobić, ja ci pomogę. Ale nie kładź uszu po sobie. Proszę Państwa, jeżeli większość ludzi daje się kroić, to będziecie krojeni. Jeżeli się postawicie, tak jak ci ludzie w Krakowie, to nagle może się okazać, że skompromitowana banda oszustów bankowych zacznie plajtować, zacznie się wycofywać z tego rynku, zacznie po prostu yy, yy, upadać, przestanie mieć sukcesy i przestanie bezkarnie na was zarabiać.